Witam po krótkiej przerwie. Dzisiaj coś specjalnie dla tych, którzy uwielbiają ryby. Będzie karaś, więc zapraszam do oglądania. Jak widać na filmie jest to ryba średniej wielkości, nieco ponad pół kilo na sztukę. Ryba z rodziny karpiowatych, bardzo smaczna. Co prawda ma odrobinę ości, ale dla miłośników ryb nie powinno to stanowić żadnego problemu. Mi nie przeszkadza. Rybę należy posolić z obu stron i popieprzyć oraz odstawić do lodówki na jakieś dwie godziny. Oczywiście informacja dla początkujących. Rybę najpierw trzeba oczyścić, czyli usunąć wnętrzności, pozbyć się łusek i dokładnie umyć, a dopiero następnie można zacząć przyprawiać. W międzyczasie przygotowujemy sobie wszystkie składniki, które nam są niezbędne, czyli zaczynamy od czosnku, ilość dowolna, w zależności od tego, czy lubicie czosnek, czy nie. Ja użyłem dwa ząbki na jedną rybę. A więc do środka dajemy czosnek, odrobinę masła, odrobinę koperku, suszone pomidory i cytrynę, co za chwilę będzie widoczne na filmie. W ostatnim etapie przygotowania ryb należy polać je sokiem z cytryny oraz doprawić majerankiem. Tak na oko. Nie, ja użyłem tutaj około dwóch łyżek stołowych. Na wierzch dajemy jeszcze jedną pokrojoną cebulę oraz polewamy całość, wszystko już tak na koniec, odrobiną oliwy z oliwek. Pieczemy do pięćdziesięciu minut w stu dziewięćdziesięciu stopniach, góra-dół z termoobiegiem. Co jakiś czas należy polewać rybę jej własnym sosem. Voila! A oto jest efekt.
Ryba jest perfekcyjnie dopieczona, jest bardzo aromatyczna, przeszła wszystkimi tymi zapachami, tymi przyprawami, dodatkami. I jeszcze dodatkowo ten tłuszcz nadał jej odpowiedni smak. Często się słyszy, że a, nie lubię karpia, nie lubię karasia, ogólnie nie lubię ryb karpiowatych, bo śmierdzą mułem. No to mam dla Was bardzo dobrą wiadomość. Karasie wcale nie śmierdzą mułem. A raczej to się zdarza tylko w przypadku, kiedy ryba już jest taka mocno wyrośnięta, waży trochę więcej i już swoje przeżyła. No ale nie musicie się tym martwić, dlatego że macie ten przepis. A ten przepis jest gwarancją rewelacyjnego smaku i wspaniałego aromatu. No, a tylko spójrzcie do środka. Wszystko samo odchodzi. Ryba wcale nie jest wysuszona, jak często to się potrafi stać, no, przy niewłaściwej obróbce. Jest soczysta, jest aromatyczna, jak już wcześniej wspomniałem, i naprawdę pyszna. Także zachęcam do tego przepisu, bo jest naprawdę sprawdzony i rewelacyjny. Gorąco polecam. I zachęcam również do subskrypcji mojego kanału i pamiętajcie, żeby kliknąć w dzwoneczek obok, bo dzięki temu otrzymacie powiadomienie o kolejnym moim filmie. I tradycyjnie żegnam się z Wami uprzejmie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!